Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z gry The Last of Us No Hope. Niestety, porzućcie nadzieję, ten odcinek będzie wyemitowany. Tak więc nic innego mi nie pozostaje, jak zaprosić was do oglądania. No okej. Zobaczymy, co tutaj się dzieje w ten Grand Hotel, w The Hotel Grand. Tutaj przed nami weszli chłopcy radarowcy. Było ich tam kilku. O.
Jest czysto, Ellie. Schodź na dół.
Znaczy ja wiem, czy tak czysto?
Wow, jaki wypas. <clears throat> Nocowałeś kiedyś w podobnym miejscu? Zanim to się wszystko zawaliło?
<laughs> Nie, nie byłoby mnie stać.
Na pewno to było piekło.
Wiecie, czy czysto. No ewidentnie sprzątaczki chyba mają wolne. Tak by się mogło zdawać. Ten plecak w wodę wrzucił. Ajajaj. Mamy mm, safe, do którego warto by było znaleźć szyfra. Poczekaj chwilę. Ale nie było tematu.
Założę się, że tam wejdziemy.
Dobra, wejdziemy tam zaraz, no. Tutaj był... Zaraz, którędy się wskakiwał? Tędy. Tutaj, tak? I fajnie by było znaleźć szyfr. O? Co tam? Kawa.
A, napiłbym się kawy.
Ja ostatnio się napiłem i musiałem suszyć komputer. O, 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 a to jest drabina. Nie, nie, najpierw patrzymy, co jest na dołach. Na dole. Bankomat. Zawalone schodziska, które nam nic nie dają. Musimy jakoś wykoncypować, jak wejść na górę. Ellie, chcesz coś? O, myślałem, że coś powiesz. Tutaj nie ma nic. Mamy ten safe, do którego nie ma żadnego szyfru. Fajnie by było ten szyfr znaleźć.
A Spędzę tu jedną noc. Poproszę najlepszy apartament.
Co ty wyprawiasz?
O tak, ależ bardzo pana proszę.
Pff, dziwny z ciebie dzieciak.
No co? Inscenizowała, inscenizacja, you know? Dobra, no to nic innego chyba nie pozostaje jak wejście tam po tych schodkach. Okej. Przecież, że tu mogę sobie wejść. Czekaj to. No nic. Może gdzieś będzie ten numer do sejfa.
Właź na górę.
Mm, mm, mm. Ja nie chcę tu.
Okej.
Okej. Płyty. Płyty C D. Da się tędy jakoś? O, nie wiem, czy nawet trzeba. Oj, nie wiem, czy robię coś źle. Okej. Okay. Do wszystkich pracowników kombinacja do sejfu, w którym trzymane są drogocenne kosztowności, została zmieniona. Nowa kombinacja to dwa, dwa, dziesięć, pięć, sześć. Chyba my wiemy, gdzie to, po co to. dwa, dwa, dziesięć, pięć, sześć. Da się tędy zeskoczyć? Nie. Da się tędy zeskoczyć? Nie. Muszę się wrócić. Ale może ulepszę? dwa, dwa, dziesięć, pięć, sześć. Uuu, podręcznik. Improved the stability of blades. Uuu, coś z ostrzami? Zwiększona trwałość ostrzy, wytrzymałość. Zwiększona trwałość ostrza może być ważna w przypadku braku zamiennika. Znaczy, że co? Zwiększa wytrzymałość ostrza. Co, że trzy teraz będzie miał ładunki? Trzy ładunki ma teraz ostrze. pięćdziesiąt śrubków i materiały wybuchowe. Okej. No to teraz to ładnie. Teraz to będzie. Co i tak z tych ostrzy nie korzystam. Człowiek wolny ma przyszedł pograć, ponagrywać, posiedzieć.
Dobra, czas się wyluzować.
No. Aha, to, to ja fajnie tu przy, przy, przyszłem. Przy, przyszłem. Nie przyszedłem, ja tu przyszłem. Aha, jeszcze ta animacja.
I cyk, dobra, idziemy. Chodź, chodź, Ellie. Czas wyluzować to, co miałaś. Zapalić zielone czy coś, żeby się wyluzować czy coś, bo ja nie wiem czy coś.
Patrz pod nogi.
Ale tu chyba nic, nikogo nie będzie chyba, co? Jesteśmy teraz na dachu.
Ten turysta zawzięcie się bronił.
U.
Dwóch naszych musiało się zająć.
Czekaj. Ile to już będzie?
Dwóch.
Ach, pięć osób w tym tygodniu, ale nie narzekam.
Ta, na pewno. Skończyliśmy.
Muszę oblecieć jeszcze jedno piętro.
Po co? Nie widziałem tu klikacza od tygodni.
Bo jesteśmy dokładni i tacy zostaniemy. No dobra, streszczajmy się.
Dobra, nieważne.
Widział.
Hej, brać ich! Jest tu! Dobra, nieważne.
Nara. Trochę za wcześnie zacząłem, bo on jeszcze mu powiedział, dobra, nie. Ważne, chciał powiedzieć, nie ważne. Ja mu to przeszkodziłem, ten się odwrócił, żeby zobaczyć, dlaczego przerwał wypowiedź, nie? On przerwał wypowiedź, bo został duszony przez Joela.
Nie, może za godzinę.
Okej, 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 okej. Tędy się przejdziemy tutaj. Nie, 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 lepiej bez latarki. Dobra, pobawimy się w szukanie, jak już to... Wiecie co? To jest za często, za często. Poproszę. Tak. Okej. Za często nasłuchuję, za często są takie akcje właśnie, żeby cały czas nasłuchuję, nie? Cały czas chodzę, skradam się, słucham, tym bardziej będzie zaraz to z klikaczami porobione, bo to takie, z tego co pamiętam, to w The Last of Us to są takie właśnie sekwencje typu e, trochę ludzi, trochę klikaczy, trochę ludzi, trochę klikaczy. Tak więc cały czas to się będzie zmieniać i cały czas Joel, ja nie wiem, czy ci kolana nie wysiądą. Exit tutaj mamy napisane. I kwestia jest tego typu, że szukamy jeszcze tego apartamentu. Nie zostawiamy nikogo po lewej? Nie, dobra.
Okej. Okay. Cały czas pamiętamy, że mamy z tyłu za sobą ten yy, apartament do zrobienia, nie? Czerwony krzyżyk. Apartament, jak to było? Nie dla nowożeńców, to był apartament kró... To był apartament królewski. No, pewnie będzie gdzieś na górze, znając życie. Jak ja tutaj mam wszystko na fullu, nie? Jesteśmy w hotelu. Tak też będzie się nazywał odcinek. Grand Hotel. Co ty? Już nie ma prądu. Nie ma prądu, nie ma pićka. Okej. Nara. Eee, szybki temacik dookoła. Dookulny temacik. Cisza, spokój. Coś tam, e, co to będzie? Kingdom Apartment? Or some shit like that? Nie, tutaj nie ma nic. Poblokowane. Dużo cegłówek. To szklanki, ja myślałem, że to jakieś glicze. Idziemy po... O, ale przodem skurczyby nie ostał. O! To można tak się zabawić? W sensie to je...
Strzelba!
Osłaniaj mnie! Idę!
To chodź.
O Boże!
No i to chyba było na tyle. Chyba, że... Chyba, że nie. Oni są chyba teraz postawieni w stan do go gotowości. Wow! No i tam jeszcze dwóch jest. Ale oni chyba nie wiedzą, skąd dopadały strzały. trzysta dwadzieścia dwa, czyli mamy trzecie piętro. Mamy... nie.
Oni nie wiem, czy wiedzą w ogóle, o co chodzi. Tam nie ma żadnego amuni- amunicjona nie mam po drodze. Okay, przejdźmy się tu. Trochę lipa są te przejścia z pokoje, z pokoje na pokoje. I co? I to jest przejście z pokoju do pokoju, tak? I z tego pokoju też jest wyjście. O, wow, i wow. Trzeci idzie? Nie. Jest tylko dwóch. Dobra, a że wy ze sobą też nie gadaliście. Zawsze się chodzi w trójkę. I teraz ten go znajdzie. <laughs> Dobry. Lecim, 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 lecim z koksem. Gleba, gleba, gleba. Fajne.
O mój Boże.
Dobrze, Ellie, ucz się. Uj, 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 uj. Chyba sobie żartujesz. Eee. Das, da, das, das gut. Okej. Okay. Ale tam był jeszcze jeden, jak nic. Tam jest po prawej, dobra. Po lewej czysto. Ale czysto tak na sto, czy tak... Tutaj były windy, tak? Nie, stairs. A tam było elevators. O, tu są windy, dobra. Kurdełe i schody na górę. Jest kolejne drzwi są. Wyjście na dach. Nie wiem, gdzie są te królewskie.
Żyćka max. Jak dla mnie to królewskie powinno być na samiutkiej górze. Meble technoratanowe. Dosyć drogie. Teraz tamten gdzieś polas, nie wiem gdzie. Tu jest. Tu się kryje mały skurczybyczek. Nie, cegła nie. Nie. Już ja mam wszystko. Hello. O. Wow!
Tutaj!
Nie, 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 nie chcę powtarzać sekwencji.
Nie zgubcie go!
Już mnie zgubiliście.
Tu go nie ma. Rozdzielić się!
Nara. Idzie kolejne.
Ej, no, nie rób nic pochopnie, no spokojnie. Tylko spokojnie.
O, kurwa.
Nie ma takiego żadnego spokojnie. Pierwszy, za, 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 pierwszy zacząłeś. Kurwa, żartownisie. Dobra, mamy tabletki. Zawsze to pięć. Nie ma co.
Straszne.
Aha.
Wybrali łatwiejsze rozwiązanie, he?
Nie do końca. Wiele osób wolało popełnić samobójstwo, niż dać się zabić łowcom czy zarażonym. Wierz mi, to nie takie proste.
Dziura w podłodze, nie kojarzę. O, śrubki. Co tak patrzysz? Chcesz pogadać? Pisali w internetach, że można stawać na wagę. I że działa. A to w tryb fotograficzny. Dobra, nie chcę się łączyć. Okej, okidoki. Wychodzimy na hall. Dalej nie wiem, gdzie są te apartamenty.
Tutaj chyba byłem, nie? Stairs, elevator, dobra. No to idziemy dalej tutaj. Third floor. Jestem na trzecim. Dobra, S S J P, dobra, tutaj coś jest zaznaczone. Tutaj idziemy po strzałkach. Tutaj w lewo. I tam były stairsy na górę. O właśnie. Tutaj mam, będziemy mieć jakichś pa panów. Nie.
Hej, wygląda na to, że w windzie jest drabina.
Czekaj, spróbuję jej otworzyć.
Tutaj nic nie ma. O. Okej. Otwieramy, otwieramy. Joel. Eee, a trzymamy czy trzymamy? Okej. Op. To co, że mam tam wejść? A, wejść. Myślałem, że zabrać.
Zobaczmy, dokąd to prowadzi. Nie będzie łatwo, ale jakoś się przeciśniemy.
Na wszelki wypadek.
Co na wszelki wypadek? A, zamknęła za sobą drzwi, okej. A dlaczego on tam zeskoczył? Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. No. I do góry, do góry, do góry.
Znajdź mi coś, po czym będę mógł wejść, dobra?
Okej.
Spróbujmy.
Ua.
Joel!
Nic mi nie jest! Wszystko okej?
Cztery piętra.
Nie! Ale mnie kurwa wystraszyłeś! Dobra, dobra, to ja zejdę na dół, okej?
Nie! Zostań tam! Idę do ciebie!
Tylko nie zrób sobie krzywdy!
Spróbuję.
Jesteśmy w hotelu. Na samym dole.
Okej. Dokąd teraz?
W jego piwnicach. I zdziwiłbym się, jakby tutaj nie było żadnych kliku, kliku. A więc akcja była, akcja elewacja. Eleva- Elevation action. <laughs> Nioch, nioch. A propos kiepskich żartów. Tak więc mi się wydaje, że chyba zwiedzimy dalszą część hotelu w kolejnym odcinku. Tak więc nic innego mi nie pozostaje, jak wam podziękować za to, że byliście, widzieliście, oglądaliście i się z wami pożegnać. Na razie, cześć!